Witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować ostatnią grupkę gołębi cisawych lisów grupy Janssen, które odstawiam do gołębnika młodych. Początek wiosny, czyli ostatni termin, by je zalatać, ponieważ już w lipcu około połowy lot Suwałk sześćset pięćdziesiąt kilometrów dla gołębi młodych. Spójrzmy zatem, jak one wyglądają, te gołąbki. Tam już przebywają w gołębniku żniwiarze niebieskie, nakrapiane wyżymacze i teraz grupka lisów. A więc gołębie od Van Houtena, czyli czyściutka grupa gołębi Janssen. Warto dodać, że te gołębie lecą dystanse do dziewięćset trzydzieści kilometrów, czyli do Limoges. Tak bowiem lotował Van Houten, zdobywając wielokrotnie sukcesy. A więc jak widać tutaj już młody gołąbek, prawidłowa budowa, baczne obserwowanie okolicy. A cóż takiego tu się dzieje? A to akurat cisawy lis, a cisawy od koloru cisa, który na ogrodzie rośnie, i jawora, który z drugiej strony ogrodu. Oczywiście zdarzają się defale również, płowe gołąbki, ale one nie są na sprzedaż, te defale. One tu zasilają cały czas moją grupę zarodowych gołębi. Oczywiście jeśli przetrwają loty, bo priorytetem tej hodowli jest, by te gołębie były non-stop lotowane. Cóż powiem, oznacza hodowla zarodowa, jeśli one nie są lotowane. One muszą non-stop wykazywać swoje walory powrotno-lotowe. No i następny lisek. I zaraz z bliska obejrzymy te gołąbki, jak one tu się prezentują. No, mamy jeszcze jednego płowego, a ten z lekkim zarysowanym trzecim pasem. Go też tu na dół damy. I jeszcze kolejnego. O, tutaj już muskulatura taka dosyć, dosyć. Dokupiłem karmy na słoneczny gołębnik. Także karmię głównie karmą rozpłodowo-lotową teraz w okresie wychowu młodych. Dużo dodatek czerwonej kukurydzy powoduje, że ta masa gołębi jest właściwa. To będzie samczyk. Ha, ha, ha.
No. A więc zaraz bliziutka sobie szybko obejrzymy te gołąbki, jak one tu się prezentują. Kadra Ryszarda, dodam, że można je sobie kupić. Nie ten rzut, ale już kolejny, następny. One w cenie są pięćset złotych sztuka. Ta cena nie jest wcale wygórowana. Na czyściutką linię braci Janssen ona jest wręcz niska. A więc należy zatelefonować siedem dwa osiem cztery sześć pięć dziewięć trzy dziewięć. Już można stać się właścicielem takich cudownych gołębi. A więc idziemy popatrzeć z bliska, co ta kadra tu reprezentuje, jak one tutaj wyglądają z bliska i jeszcze coś tam o nich dopowiem. Gołębie Ryszarda to wielokrotnie zdobywały laury, a my raz popatrzymy tutaj dokładnie, jak te gołąbki tu się prezentują. To trofea z lotu Suwałki sześćset pięćdziesiąt kilometrów, od lat to stosuję. W tym roku również pójdą na ten dystans. No, a więc gołębie zdrowo utrzymane, naturalna hodowla, a więc te odchody zawsze to będą tylko kuleczki. O, i tak to one sobie tutaj wyglądają. Te płowy. A i tu następne płowy. Defale od Ryszarda i też tam kuleczka jest sama. Te gołębie są zdrowe, ponieważ tylko naturalne. Nie dodaję żadnych proszków żółtych, zielonych, po których by to tylko srały dalej, jak widziały. Tam pod filmikiem w linku podaję, jakie produkty daję. Taniość prowadzenia hodowli. O to tutaj chodzi. Taniość prowadzenia hodowli. By mieć satysfakcję z tego, że gołębie są zdrowe. A więc grupa gołębi Ryszarda Janssenów. A dodam, że wczoraj już przyprowadziłem Mazdę trójką. No tak, ona ma kopa. <laughs> To nawet nie wyobraźcie sobie. A kabinka już jest w produkcji w Geraldy w Niemczech. Także te gołębie będą w luksusowych warunkach trenowane, by spotkać się potem na finale Suwałki sześćset pięćdziesiąt kilometrów. Zapraszam więc do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Polska.